Cześć widzowie, dzisiaj powrót do Brawl Stars! Tak, tak, Brawl Stars znowu będzie na moim kanale. No jak widzicie, mam dziesięć skrzynek. Jak będę miał siedem tysięcy, to otwieram opening. Więc dzisiaj bym chciał wbić to siedem tysięcy, ale brakuje mi dość dużo puszek. Bo aż trzysta ileś tam. W sumie to dwieście ileś tam. Chyba tam dwieście siedemdziesiąt, coś takiego. Właśnie wziąłem Shelly na solo. Wiem, Shelly już grałem na odcinku. No ale warto brać Shelly na solo. Dzisiaj nie ma niczego fajnego, ciekawego na odcinku zbytnio. Nie no, może wbijemy to tysiące. Pewnie nie wbijemy tych ośmiu tysięcy, siedmiu tysięcy. Zastanawiam się, kiedy otwierać ten opening. Czy jak będę miał siedem tysięcy, czy może siedem tysięcy pięćset w połowie do Emz. W tym odcinku nie otworzymy sobie skrzynki. Albo dobra, jedną muszę, żeby mi jakieś tikety wypadły. Yy, Poco sześć, Frank dziesięć. Jedną, nie no, zmarnowałem. Zmarnowałem skrzynię, wiem, że nie powinnam. Ale musi być chyba jedna skrzynia co najmniej na odcinek. Ale wtedy są mniejsze openingi. Napiszcie w komentarzach, czy chcecie te skrzynie na odcinek po jednej. Czy wolicie takie większe openingi? Ja wolę robić większe openingi niż po skrzyni na odcinek. O nie, kruk. Chodź, kruk. O nie, to jest teammate? Ten kruk? Kruk and Spike? Przegrana kolejna. Bo ja miałem tego nieogarniętego Dynamike'a w teamie. Nie wiem, czy otwierać to dziesięć skrzynek. Ale zobaczyli, mam szans na legendę. Chociaż.
Legendarny zadymiarz, ni nic mi nie wypadnie. Ale mityczny. A co dopiero epicki. Dobra, otwieram. Cały opening. O, już podwajacz wyleciał. Następny podwajacz. Dobra, do Rosy ile? dwanaście. Do Poco. Piper. I ticket! Ośmiobitowiec plus dziesięć. Dynamike plus dwanaście. Tara plus szesnaście. I ticket. Shelly plus dziewięć. Carl plus trzydzieści aż do Carla? Jest! Nowy zadymiarz! B! B mam! Widzowie! Mam B. Oczywiście daję sobie B, żeby każdy wiedział, że mam B. Gram B. Pierwszy raz będę grał B. Nawet jej nie testowałem. Nie testowałem nawet tej B. O, nie wiedziałem, że z tego openingu mi ktoś dropnie. Nie wierzyłem w to, że ktoś mi z tego openingu dropnie. Nie wierzyłem naprawdę w to, że ktoś mi aż z, z takiego małego openingu, z dziewięciu skrzynek B, z dziesięciu skrzynek mam B. Yy, spodziewajcie się, to będzie filmik o B chyba. Bo B to bardzo mocny zadymiarz. I zginąłem. O nie. A mój ten nie wytrzyma, mój ten nie wytrzyma. No ale B mam. Jest słaba mapa na B, ale mam B.
Nie no. Napiszcie w komentarzu, czy wy macie Bea. Bo pomyślałem, że mam dużą szansę na mitycznych i na epickich i na dość dużą też na legendę. No ale wypadła mi Bea. No ale i tak się bardzo cieszę. Bo mam Bea. Nie. Dobra, dobra, będę cię męczył. Panie. Już po dwa... Po ile ja biję? Nie no, czterech zadymiarzy, ale mam plusa, naprawdę widzowie. Wie, widzicie to? B. Nie no, teraz sobie zbieram na opening. Ale to bardzo dobrze, że mam B. Tak się cieszę. Będą nowe filmy z Brawla. No i tak, wiesz czemu nagrałem Brawla? Temu, bo mi się Minecraft zbugował. Bo mi się Minecraft zbugował. Nie no. Po dziewięćset, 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 dziewięćset. Leci dziewięćsetka. Nie. Nie no, niestety widzowie. Mam tą Bea, ale nie umiem nią grać. Niestety. O! Otwórzmy sobie skrzynkę. O, plus jeden ticket. Zapomniałem. Przetestujmy Bea. Na pięciu ticketach. Nie wiem, czy to wyjdzie. Za- zobaczymy zaraz, ile trafię. Jak pójdzie nam Bea. Tak do dwóch minut. Nie no, Bea nie jest aż taka mocna, jak widzę na to. Nie no, ale jest i tak dość mocna.
O, mam teraz specjalną pszczołę do wystrzelenia. Nią walę po dwa tysiące. A. Nie to, że z każdym ciosem wzmacniam swoją moc, tylko że nią walę po dwa tysiące. Tą specjalną pszczołą. O nie, muszę się... Nie no, myślałem, że ult daje dwa tysiące. Przegrywamy, przegrywamy. I... Nadchodzi wielki lobo, to mam już czterdzieści. Mi nie jest w ogóle na to mocna. Bi nie jest w ogóle na to mocna. Bi jest beznadziejna na to. Bi jest najgorsza. Wziąłem najgorszą postać, jaką mogłem na to wziąć. Chyba. Rój pszczół, rój pszczół. Bardzo dobrze, dziękuję. O nie. Nie, przecież Bi tego nie obroni. Obroniła dzięki swojej mocy bycia pszczołą. Obroniła. Dwie minuty. Bye bye, widzowie.